Jesteśmy w tej chwili w, w dniu, kiedy rozpoczęcia operacji spławiania łuku południowego do miejsca wbudowania, czyli do osadzenia na, na podporach. Odbywa się to za pomocą środków pływających, na których są ustawione podpory, które przejmują cały ciężar. Łuk jest podparty w dwóch, punk- w dwóch punktach i zestawem wciągarek jest transportowany w miejsce wbudowania.
Jak do tej pory wygląda dobrze ta operacja, wszystkie nasze założenia się sprawdzają. Trafiliśmy nawet z pogodą, czyli krótko mówiąc synoptycy trafili z pogodą. Potwierdziły się, czyli te zawirowania, które miały miejsce w ostatnim tygodniu, gdzie czekaliśmy w porcie na wypłynięcie z łukiem, opłacały się, krótko mówiąc, czekając do dnia dzisiejszego, żeby można było tę operację jak najbezpieczniej przeprowadzić.
Będzie to most, myślę, o swoim charakterze. Będzie dla nas był to most, który, którego architekturę, którego kształt, to, że Państwo tak widzicie i w podporach, poszukiwanie jego sylwety trwało około roku. Niezależnie od tego, że obliczaliśmy, staraliśmy się, żeby on ładnie wyglądał. Szukaliśmy rozwiązań, które nie mają potwierdzenia, nie staraliśmy się znaleźć kopii, żeby on miał charakter indywidualny. To tak jak z reguły kobieta poszukuje czegoś indywidualnego idąc do sklepu, tak chcieliśmy dla Torunia zrobić właśnie taki, taki most.
No, wygląda to cudownie, tylko robią to ostrożnie, żeby się po prostu przedostać na drugą stronę Wisły.
Jest to obiekt no, pionierski, powiedziałbym, jeżeli chodzi o metodę montowania, czyli wykonania całych konstrukcji stalowych na brzegu i przeniesienia tych konstrukcji na środki pływające i, i przetransportowanie łuków na podpory. Były wykonywane podobne konstrukcje, podobne technologie, z tym, że na dużo mniejszą skalę, a tutaj o, o, o wielkości tego, znaczy i o, stopnia, o stopniu trudności tej, tej, tej operacji świadczy właśnie, świadczą gabaryty i, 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 i rozpiętość i ciężar tej konstrukcji.